Import wyciągów bankowych do programu Symfonia Handel. Funkcja dostępna jest w kartotece Pieniądze, menu zestawienia, wykonaj raport i tutaj odnajdziemy raport o nazwie Import wyciągów bankowych. Przy pierwszym uruchomieniu należy ustawić kilka parametrów. W szczególności istotne będzie wskazanie formatu wyciągu bankowego, jakim posługuje się nasz bank. Lista jest dosyć długa. Wyszukujemy tutaj właściwy bank i format pliku. Następnie wskazujemy lokalizację pliku z tymże wyciągiem bankowym dostarczonym przez bank. W tym przypadku jest to ta lokalizacja. I na początek pracy wskazane jest ustawienie kilku parametrów, które pozwolą nam lepiej kontrolować proces importu. Tak więc ustawimy sobie znakowanie importowanych płatności wybranym znacznikiem oraz włączymy sobie ręczne uzgadnianie kontrahentów oraz ręczne rozliczanie dokumentów. Taka konfiguracja daje nam lepsze panowanie nad procesem importu danych. I chociaż trwa to wtedy nieco dłużej, to pozwoli nam to podglądnąć i zrozumieć mechanizmy automatycznego uzgadniania. Tak więc jesteśmy teraz gotowi do importu danych w trybie półautomatycznym. Zobaczmy, jak to działa. Pierwszą pozycją w importowanym wyciągu bankowym jest wpłata na kwotę tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt jeden groszy, która w polu tytułem posiada następujący opis: szesnaście F V S zero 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 jeden. System odszukał wśród należności kontrahenta fakturę o dokładnie takim numerze. Zgadza się też w pełni kwota, w związku z czym automat zaproponował rozliczenie tego właśnie dokumentu. My jednak sobie poeksperymentujemy, czyli na przykład zdecydujemy, że nie chcemy rozliczyć tego dokumentu, a chcemy rozliczyć tą kwotą najstarsze należności. Czyli wybra-, wybieram teraz pierwszą pozycję, daję rozlicz, wybieram następną, daję rozlicz i pozostała kwota, która została z tej płatności, została przypisana do tego drugiego dokumentu. Powiedzmy, że zatwierdzimy w taki sposób.
I kolejna pozycja w wyciągu bankowym, znowu kwota tysiąc osiemset złotych, określony numer dokumentu w polu tytułem i jaką mamy sytuację? Znowu dokładnie dokument o takim numerze został znaleziony, przypisany automatycznie. Gdyby zdarzyło się, że nastąpiła pomyłka i kontrahent na przykład pomylił numer, prawdopodobnie zostałby wskazany wtedy inny numer, wtedy zadziała mechanizm, że rozliczamy pierwsze płatności, od, poczynając od najstarszej. Zobaczmy kolejną pozycję, tym razem jest to wypłata, płatność za naszą fakturę zakupową i kolejna, rozliczymy już to automatycznie. Po zaimportowaniu wszystkich pozycji wyciągów bankowego system przedstawia taki raport podsumowujący, w którym zapisane są zarówno dane pochodzące z elektronicznego wyciągu bankowego, jak też i informacje o rozliczeniach, jakie zostały wykonane. Bez względu na to, czy były to rozliczenia wykonane automatycznie, czy jak w tym przypadku w wyniku decyzji operatora, który zmienił domyślne rozliczenia i wprowadził ręczne. Poza wydrukiem podsumowującym jeszcze system przedstawia nam listę płatności zaimportowanych. Możemy ją przeglądnąć i po zamknięciu zauważymy, że również na standardowej liście dostępnej z kartoteki pieniądze te wpłaty i wypłaty są już uwidocznione i dodatkowo oznaczone znacznikiem A zgodnie z ustawieniami parametrów importu. Reasumując, płatności z wyciągu bankowego zostały zaimportowane i rozliczone z należnościami i zobowiązaniami znajdującymi się w programie Handel.